Jest 20 lipca 2024 roku, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze Skrótowo. Zapraszam. Nie żyje pilot samolotu Bielik. Myśliwiec sił powietrznych M-346 rozbił się na płycie lotniska w Gdyni Babich Dołach. Wbrew pierwotnym informacjom, pilot nie katapultował się i zginął w maszynie. Do czasu wyjaśnienia sprawy przez gdańską prokuraturę wszystkie Bieliki zostały uziemione. W związku z aferą w sprawie Funduszu Sprawiedliwości Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała w poniedziałek posła Suwerennej Polski Marcina Romanowskiego. Oskarżony został o fałszowanie dokumentów i uczestniczenie w zorganizowanej grupie przestępczej. W sumie prokuratura postawiła posłowi bez immunitetu zarzut popełnienia 11 przestępstw. Mimo tego z faktu członkostwa Romanowskiego w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, które nie uchyliło jego immunitetu, poseł został zwolniony z aresztu po 23 następnego dnia. Czy żołnierze będą mogli sięgnąć po broń podczas pilnowania wschodniej granicy? Odpowiedź twierdzącą udzielił Sejm, który większością głosów 401 posłów zezwolił wojskowym na korzystanie z broni na terenie Polski w czasie pokoju oraz na strzelaniu w sytuacjach wyjątkowych, kiedy inne środki nie są wystarczające. Wyjątkiem jest zatrzymanie żołnierza na gorącym uczynku. Boże nasz Boże, czemuś nas opuścił. Te słowa parafrazujące jedne z ostatnich słów Jezusa na krzyżu znajdują się na domosławskim pomniku, który ma upamiętnić ofiary zbrodni ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Autorem rzeźby jest Andrzej Pityński. Niektóre media uważają pomnik za zbyt brutalny. Chodzi o element nabicia niemowlęcia na widły, ale zwolennicy pomnika przypominają, że to właśnie takimi metodami, których było w sumie 362, ukraińscy faszyści mordowali niewinnych Polaków mieszkających na wschodnich ziemiach II Rzeczpospolitej. Przedstawione dziecko nabite na widły może być nawiązaniem do 123 metody, jaką było wbijanie niemowlęcia na widły i wrzucanie go w ogień. Władze Ukrainy do tej pory nie zezwoliły na ekshumację zwłok ofiar i nadal obecny jest tam kult Stepana Bandery, przywódcy faszystów i zbrodniczego banderyzmu. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.